Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry. W studiu moja gościni Marzena Rusiłowicz, Poradnia Rozwiń Skrzydła, psycholożka i terapeutka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło. Dzisiaj, proszę Państwa, o tym, jak rozpoznać, że moje dziecko ma spektrum autyzmu. Są jakieś takie wskazówki, które możemy już we wczesnych latach dzieciństwa zobaczyć?
Oczywiście, że są. Już niemowlęta charakteryzuje trudność w utrzymaniu kontaktu wzrokowego. Są to dzieci, które jak są karmione, nie wpatrują się w tego rodzica, nie łapią go. Często pojawiają się właśnie w ogóle trudności z karmieniem, z przytulaniem, różne takie sensoryczne kwestie w pierwszym roku życia, albo tak, na przykład nie chce, odgina się.
Że to dziecko nie chce na przykład, tak?
Oczywiście tego przyczyny mogą być różne, ale są to też takie symptomy, kiedy właśnie mówimy o tak zwanym high need baby, czyli dziecku, które właśnie dużo płacze, krzyczy, jest w opiece dosyć absorbujące, bym powiedziała, jak jest niemowlakiem. W późniejszym etapie, no, jak pojawiają się opóźniony rozwój mowy, bo to jest jakby też bardzo częste, że na początku jednak ta mowa jest, po czym może pojawić się regres, czyli dziecko zaczęło mówić, później jakby trochę zmniejszył się ten zakres albo w ogóle się cofnął, a potem znowu zaczyna mówić, ale idzie to tak troszeczkę wolniej, chociaż czasem też bywa przy spektrum, jak to właśnie przy spektrum, jest bardzo różne nasilenie tych objawów, więc czasem jest też tak, że dziecko po prostu nagle zaczyna w wieku 2,5 lat mówić pełnymi zdaniami, ale wcześniej prawie nic nie mówiło. Więc ten rozwój mowy też jest taki specyficzny, ale i taka komunikacja z typu właśnie używanie gestów, gestu wskazującego, to może być ograniczone, choć nie u każdego dziecka, bo są też dzieci, które wskazują, ale w ogóle nie patrzą na przykład na swojego rozmówcę, czy on widzi, gdzie my mu wskazujemy, tak? Także to są takie niuanse, które się pojawiają już na samym początku, a w późniejszym etapie pojawiają się takie objawy jak właśnie trudności w utrzymywaniu relacji, rozumienia, reagowaniu na własne imię, czyli często rodzice zgłaszają, że on biegnie, biegnie i w ogóle nie reaguje, nie zatrzymuje się. To jest właśnie przy tych takich małych dwulatkach, które no, trzeba cały czas pilnować tak naprawdę, choć już takie dziecko powinno reprezentować takie wzorce poczucia bezpieczeństwa, że powinno rozumieć, że jednak w jakichś pewnych przestrzeniach powinno się trzymać bliżej rodzica.
Mhm.
W kolejnych takich etapach pojawiają nam się właśnie trudności, które najczęściej są zauważalne, to są w przedszkolu. Dlatego, że przedszkole już wyzwala konieczność naszych umiejętności adaptacyjnych względem rozwoju społeczno-emocjonalnego, czyli trzeba umieć się zaadoptować do tej przestrzeni z innymi dziećmi, umieć z nimi współpracować, reagować na polecenia pani, robić to, co wszystkie dzieci. A tutaj pojawiać się może właśnie bardzo silne dążenie do własnych zasad albo wręcz taka niechęć do realizacji jakichś zajęć czy zabaw z rówieśnikami.
A kiedy warto rozważyć przeprowadzenie diagnozy, profesjonalnej diagnozy?
Im szybciej, tym lepiej, dlatego że im wcześniej zdiagnozujemy dziecko, tym bardziej możemy mu pomóc, bo mając świadomość, gdzie żyjemy, w jakim państwie, w jakiejś kulturze, też wiemy, jak wygląda nasz ten system edukacyjny. I chodzi o to, żeby te dziecko wesprzeć, żeby ono już w etapie późniejszym szkolnym dobrze sobie radziło, tak, żeby nie miało tych trudności, ponieważ te trudności mogą z nami zostawać na dłuższy etap, jeśli nie wesprzemy odpowiednio dziecka.
A jak wygląda taki proces diagnozy?
Diagnoza wygląda dosyć prosto. Trzeba znaleźć placówkę, która właśnie realizuje takie diagnozy specjalistyczne i się w tym specjalizuje, dlatego że nie każdy diagnozuje małe dzieci, tak? Ja na przykład w poradni diagnozuję dzieci już od pierwszego roku życia, ale też mamy bardzo duże w tym doświadczenie, żeby wcześniej interweniować. Nie każda placówka tak wcześnie zaczyna te diagnozy. Badanie ADOS-2 jest jedną z podstaw taką standardu złotego w Europie i właściwie na świecie. Jest to narzędzie normalizowane, standaryzowane na populacji polskiej i mierzy ono właśnie umiejętności w zakresie społeczno-emocjonalnym dzieci. I wtedy też widzimy, czy są te trudności, czy tylko są jakieś symptomy, tak, czy jakieś inne kwestie. Przy małych dzieciach warto też badać równolegle integrację sensoryczną. Oprócz tego jest badanie takie psychologiczne, czyli obserwacja psychologiczna i badanie psychologiczne rozwoju też funkcji społeczno-emocjonalnych i poznawczych. No a na koniec jest omówienie, bo omówienie jest bardzo ważne. Chodzi o to, żeby rodzic nie wychodził tak po prostu z papierem, tylko rozumiał, o co chodzi i co ma dalej zrobić.
Czy rodzice mogą jakoś przygotować i siebie, i dziecko do takiego spotkania z psychologiem?
Tak, no przede wszystkim musi być taka pewnego rodzaju gotowość na to, co się nam pojawi, ale też rodzic potrzebuje przypomnieć sobie wszystkie kamienie milowe swego dziecka, tak? Czyli kiedy zaczęło mówić, kiedy zaczęło raczkować, czy w ogóle raczkowało, czy chodziło, jak było z tym rozwojem, co się działo w czasie ciąży, dlatego że tu wszystko, co się działo od samych początków tak naprawdę, już od zapłodnienia bym powiedziała, ma wpływ na to, jakie trudności mogą nam się ujawnić, więc im więcej jest tych detali takich w wywiadzie psychologicznym, tym lepiej specjalista może pomóc.
Na pewno ogromne znaczenie ma współpraca zarówno rodziców, psychologa, szkoły po uzyskaniu właśnie takiej diagnozy, jak to może przebiegać i wyglądać.
Zazwyczaj po diagnozach są takie zalecenia jak wyrobienie opinii sobie o wczesnym wspomaganiu rozwoju. To jest opinia, która uprawnia do bezpłatnego korzystania z zajęć terapeutycznych do rozpoczęcia nauki szkolnej i z takiego orzeczenia o kształceniu specjalnym, które jest też wydawane albo na czas przedszkola, albo na czas szkoły podstawowej, które jest pewnego rodzaju dostosowaniem, czyli placówka też otrzymuje więcej środków finansowych na to, żeby zorganizować na przykład nauczyciela współorganizującego do grupy, który wspiera takie dziecko i pomaga mu skupić uwagę, być tam, gdzie trzeba na miejscu, czy w sytuacjach jakichś takich nagłych czy trudnych po prostu może wyjść z grupy i się tym dzieckiem zaopiekować, jeśli coś się zadzieje tak silnego emocjonalnie.
No dobrze, to w takim razie jak można się z wami skontaktować, żeby popracować, jeśli okaże się, że dziecko ma te objawy, można tak mówić, objawy, które wymieniłaś?
No jeśli ma dziecko takie objawy, to na pewno warto udać się właśnie na konsultację psychologiczną. Poradnia Rozwiń Skrzydła, www.poradniarozwińskrzydła.pl. Zapraszam do Białegostoku.
Zapraszała Marzena Rusiłowicz, poradnia Rozwiń Skrzydła, psycholożka, a także terapeutka. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Kamilo Castro. Bardzo Państwu dziękujemy, no i czekamy na komentarze. Do usłyszenia.